W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witam Cię, Jezu. Oddaję Ci teraz moje ciało. Oddaję Ci to, co się dzieje w nim. Oddaję Ci ten dzień. Weź teraz głęboki wdech i wydech. Poczuj miejsce, w którym siedzisz. Jak się teraz czujesz? Jezus pyta, jak się teraz czujesz, kochanie? Jak ci minął dzisiejszy dzień? Co robiłeś? Opowiedz mi, co robiłeś dzisiaj, mój synku, moja córeczko. Chcę wiedzieć wszystko. Co sprawiło uśmiech? Co sprawiło ci radość? Opowiedz mi o tym. Zadam ci teraz kilka pytań. Czy chcesz mnie o coś prosić dla kogoś? A dla siebie, czy czujesz się, czy nie czujesz, czy nie potrzebujesz dla siebie jakiejś łaski? Czy masz w tej chwili jakiś plan, który chciałbyś mi przedstawić? Powiedz mi, co dzisiaj pochłaniało twoją uwagę? Na czym byłeś skupiony?
Czy czujesz się smutny albo źle usposobiony? Może czegoś się obawiasz? Czy odczuwasz niechęć ze strony ludzi, którzy kiedyś ci byli przyjaźni? Czy nie masz dla mnie jakiejś radosnej wieści? Czy nie chcesz mi czegoś obiecać? Oddaję Ci, Jezu, ten dzień. Zapraszam Cię do tej nocy. Przepraszam za to, co było dzisiaj niewłaściwe, za niewłaściwe słowa, za niewłaściwą postawę. Pomóż mi, Jezu, być lepszym człowiekiem. Podejdź do Jezusa i mocno się do Niego przytul. Jezus Cię tuli, z miłością mówi: bądź spokojny, ja czuwam. Bądź spokojny, ja czuwam. Dobrej nocy, kochani. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.